Kto tam? Tata, wpuść mnie. To se wejdź, co ja służąca? Córciu, już szósta trzydzieści. Musisz wstawać. Co? Już? Nie mogłeś mnie obudzić wcześniej? Ja się nie zdążę ubrać, nie zdążę się umyć, nie zdążę się ogarnąć. Mogłeś sobie nastawić budzik. Ja cię obudziłem godzinę przed dzwonkiem, nawet półtorej. A ty jeszcze mi narzekasz. Pół godziny drogi jest z domu, żeby tam dojść. No właśnie, a więc godzinę masz na ogarnięcie. Hmm. Zawsze ja, zawsze ja. To się dzisiaj ubiorę. Czy tyle mi wystarczy, czy jeszcze coś ubrać? Chyba tyle mi wystarczy. Nie muszę zrobić z siebie wow. To dopiero pierwszy dzień w szkole. To ja idę. To co, wchodzę? Szkoła. Um, mam rozumieć, że to jest nauczycielka, to są sami uczniowie. No dobra. To ja sobie stanę z boku. Um, poczekasz chwilę, ja tylko coś chcę załatwić. No jasne. Jak masz na imię? Ja mam na imię Dajmont, a ty? Ja mam na imię Max. Miło mi cię poznać. Może wiesz, za ile mamy lekcję? Eee, za trzy minuty. Aha. Po trzech minutach. Drn, drn. O, już dzwonek. Sio, maluchu. My tu jesteśmy. Masz coś do mojego wzrostu? Poza tym mam trzynaście lat, tak jak ty. Macie. Ym, proszę wchodzić. Max Brown. Jestem.
Lola Prinx. Jestem. Nini Links. Jestem. Trixie P P Plinks. Jestem. I Diamond Willis. Jestem. Na tej lekcji języka polskiego będziemy się uczyć o czasie teraźniejszym, przyszłym i przeszłym. Proszę zapisać temat do zeszytu. Drn, drn. Proszę, wychodzimy na przerwę.
I dive in the frozen waves where the past comes back to life.
Co to kurde jest?
Fight fear for the selfish pain, it was worth it every time.
Może ja lepiej sobie pójdę do...
Hold still right before we crash, cause we both know how this ends.
No, ale to nowe w ogóle.
Clock ticks
Jakie nazwisko.
till it breaks your glass, and I drown in you again.
Yy, takie popisowe. Wow, Williams, Williams. Ciekawe, czy jest spokrewniona z tym Williamsem.
You are the piece of me I wish I didn't need.
No, ciekawe, musimy się jej zapytać. Jak myślisz, ta nowa Williams Diamond jest spokrewniona z tym Williamsem?
Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why.
No pewnie, że nie, to, to jest logiczne. <sighs> Wszyscy teraz ten Williams, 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 nieważne to jest. To ja pójdę do niej się zapytać. Chciałam się ciebie coś zapytać. Czy jesteś spokrewniona z Williamsem, tym, tym śpiewającym? No tak, to jest mój wujek. E, aha, dobra, to ja na jutro przyniosę kartkę. Dzięki. Zgadnij. No jasne, że nie. Właśnie, że to jest jej wujek. Aha, świetnie. To ja idę do niej się zapytać. Po lekcjach. To co, idziemy do domu? No a jak?
Świetnie, zostałam sama. Wracam do domu. Nareszcie w domu. Nawet nie pójdę się umyć, idę spać.